To transportery opancerzone, bojowe wozy piechoty, czołgi, 3 miliony pocisków kalibru 155 mm itd. Dostarczyli już naprawdę dużo. Co jeszcze mogą zrobić? Trump odziedziczył po administracji Bidena 3,86 miliarda dolarów, które wciąż może wydać. A teraz mówi się, że może również przekazać Ukrainie kolejne 5 miliardów naszych aktywów państwowych. To znaczy, że ma prawie 8,5 miliarda w rezerwie. Rozumiemy, że to wszystko. To znaczy, jeśli nasze aktywa zostaną nam odebrane w trakcie tego miesiąca miodowego, to będzie kradzież. Oczywiście, że to kradzież. W przeciwnym razie... Będziemy musieli podjąć pewne środki zaradcze, a nie namawiać kogokolwiek do podejmowania jakichkolwiek decyzji. Ale tutaj wszystko staje się oczywiste. Po tym, nawet jeśli nie będziemy rozmawiać, wszystko okaże się odległą przeszłością.